Cześć, siemaneczko, witam was dzisiaj na vlogu. Mamy zimę, <laughs> znaczy zimy nie widać, ale mamy. Dziś chciałem powiedzieć parę słów o tym, no, co się ogólnie dzieje i o naszej talerzówce, którą zakupiliśmy, stoi tam. O opryskiwaczu powiem wam bardziej przy pracach, jak będziemy pryskać, jakiegoś vloga zrobię osobnego, bo też jest to ciekawy temat co do naszego opryskiwacza. Taką małą recenzję chciałbym wam powiedzieć na temat Hardiego Everarda. Także przejdźmy do talerzówki. Także mamy talerzówkę. Nie wiem, jak będzie mnie słychać, bo mocno wieje. Może gdzieś tutaj przejdę bardziej z boku. Talerzówka Heavy 4000 z firmy Kamer. Może firmy za bardzo nie znacie. Także wam troszeczkę powiem, jak to stosunkowo wygląda, jakość do ceny tej talerzówki, bo cena jest naprawdę przystępna. Tak, po małym <laughs> cięciu. No, sprawdziłem, czy słychać szumy, bardzo mocno słychać, także ukryłem się trochę w lepszym miejscu. Talerzówka zakupiona jesienią 2020, no ubiegłego roku, 2021, 4-metrowa, z wałem rurowym. Nie chcieliśmy żadnego daszkowego ani innego. Był plan jeszcze chyba, z tego co wiem, na gumowy, <laughs> ale jakoś tak to nie weszło w grę. Nie przez to, że no wiadomo pieniądze, ale po prostu tam no, na nasze ziemię mamy lekkie ziemię. I jakoś tak tutaj jeszcze znajomy ma właśnie też z firmy Kamer talerzówkę, tylko że 3-metrową i wersję jeszcze niebieską, bo teraz zaczęli robić, nie wiem jak to powiedzieć, szaro-białe. <laughs> Jakoś taki właśnie ma z wałem, no powiedzcie mi, rurowym i bardzo mu to fajnie się sprawdzało i mi to polecił, bo ogólnie talerzówka jest z poręczenia przez niego. Mówi, zobacz sobie, mówię, no dobra, zobaczymy jak to mniej więcej wygląda. No i tak w końcu wyszło, że zakupiliśmy talerzówkę. Przechodząc do sedna, pewno każdy no, jest ciekawy, jak to mniej więcej wygląda cenowo. Cenowo ta talerzówka wychodziła 20 chyba i pół tysiąca netto. Także w brutto cenie gdzieś to tak wyszło chyba 25 500, jakoś tak, by jeszcze za transport wychodziło. Jest to wyposażenie standardowe, piasty są obsługowe, z takiego powodu wzięliśmy obsługowe, nawet no, doradził nam tutaj sprzedający, bo no, pytał się, ile hektarów obrabiamy, no i talerzówka u nas nie obrobi więcej w roku, jeszcze tam poplony, wiadomo, takie rzeczy dochodzą, niż 65 hektarów, może coś być więcej, zależy, na razie tam nigdzie nic usługowo nie było robione.
I wzięliśmy właśnie obsługowe, mówi co 30, mówi, hektarów smarujcie, mówi to wam wystarczy, tylko mówi dobrego smaru, mówi typowo do takich łożysk. I mówi co 30 hektarów wam to na spokojnie wystarczy. Nie musicie się tym martwić. Teraz też jest umyta była i jest nasmarowana na zimę, żeby wypchnąć jakieś tamkolwiek wodę, jeżeli gdzieś by tam w łożyska wpadły. Średnica talerzy to jest 560. Talerze, z tego co wiem, to są włoskie. No a tak jak mówiłem, piasty obsługowe. No tak wyglądają talerze po 25 hektarach. Coś tam się już przetarły. Talerze są ok. Jedyne co tu można zarzucić, to wykonanie wału, który po 25 hektarach postanowił mocno przyrdzewieć i jest naprawdę na nim taka porządna korozja. Także wał jest <laughs> wykonany z czegoś mniej takiego no, trwalszego materiału, nie? No po prostu jest gorszy materiał widocznie i też jest podatny mocno na tą korozję. Ale wieje u nas <laughs> bardzo mocno dzisiaj. Pogoda jest bardzo szalona, że tak powiem. Co jeszcze? Regulowany na cięgnach. Nie braliśmy wersji, bo jest wersja oczywiście hydrauliczna. Wzięliśmy jak <laughs> najprostszą maszynę w dobrych pieniądzach. Taka wersja, tak jak mówiłem, kosztuje 20,5 tysiąca brutto. To jest 4-metrowa, nieskładana, sztywna. Co do wykonania spawów, to zresztą zaraz Wam pokażę. Teraz mniej więcej pokażę Wam wykonanie spawów. Także tak wyglądają spawy w talerzówce. Bardzo ładnie, nic nie pęka, no tam dużo nie zrobiliśmy, ale w takim lepszej ziemi, trudniejszym terenie, także no wygląda to jak za te pieniądze jest jak najbardziej na plus. Talerze są ok, wszystkie te gumy, to wszystko jest ok, z tym żadnych problemów nie było, tak samo jak z łożyskami, wszystko jest naprawdę na razie ok. Waga tej talerzówki to jest 2250 kg. No co tutaj? Trzeciej kategorii mamy, kurde, jak to powiedzieć, <laughs> pod ciągadła. Z takich jeszcze rzeczy, boczne ekrany. Jest ok. Był problem z dostawieniem właśnie ekranu i talerza. Trochę nam to zajęło czasu. Jest teraz już ok, wygląda to fajnie. Nie znać za bardzo przejazdu od przejazdu.
Także jesteśmy tym zadowoleni. No nawet widać to mniej więcej, jak talerze się ścierają, także ten za dużej roboty nie robi, on ma tylko lekko przyciąć i przygarnąć, nie robić za dużej bruzdy. W sumie no firma Kamer może nie jest jakaś tak znana za bardzo na rynku. W opisie dam wam link do ich strony na Facebooku, ale powiem, firma godna zaufania. No zobaczymy, jeszcze nagram wam vloga, jak będzie talerzówka wyglądała to wszystko po no jak zrobi sezon 2022, jak to mniej więcej będzie wyglądać, ale także tu wszystko jak dla mnie, jak i dla mojego taty jest solidnie to wszystko zrobione. Wał o średnicy 600 też jest, gdyby nie ta korozja, nie wiem, no może też się ktoś niech podzieli, czy jakoś na zimę, jak już po sezonie, to zabezpieczacie, typu tam, no nie wiem, czystym olejem zapsikać, czy no jakiś macie sposób, chyba że nie, no mi się zdaje, to nie jest jakaś tragedia z tą korozją, to się przetrze w sezonie i będzie tylko, i będzie po problemie, no tylko jest takie, że no z gorszego troszeczkę materiału jest jednak, to można by jako wadę przyznać, bo talerze jednak mają, ale to bardzo leciutką korozję. A tak to szczerze oceniając, to jesteśmy zadowoleni, polecamy. <laughs> Dalszą opinię tego naszego nabytku poznacie w sezonie, w tym sezonie oczywiście. Jak to mniej więcej będzie wyglądać po, no już wtedy zrobieniu 100 hektarów tą talerzówką, łącznie z tym, co było w 2021 i w 2022 będzie. Raczej jeszcze zobaczymy, czy w ogóle <laughs> będzie co robić, bo patrząc na ceny nawozów, no jak i no wszystkiego, jak to się zachowa pogoda, na razie mamy bardzo dziwną pogodę, może i to dobrze, że mrozów nie ma, śniegu nie ma, ale pogoda jest dziwna, w nocy potrafią być mrozki po 10 stopni, a w dzień potrafi być na plusie 5 stopni, także sami sobie pomyślcie o tym. Także co, no dzięki za oglądanie, myślę, że coś powiedziałem mniej więcej o tej talerzówce. Dawno nic nie nagrywałem, także też, że tak powiem, <laughs> leciutko nie wiem co mówić. Planuję następny odcinek o robieniu silosów. Postawiliśmy silosa PIN następnego, już drugiego, także następny materiał powstanie właśnie o silosach i raczej o opryskiwaczu, powinienem to złączyć, także będzie 10 minut oglądania, a ja już nie przedłużam, kończę, bo wieje mocno i zimno. Dzięki i cześć.